Cześć czołem, ja jestem Szymon. Chociaż może powinienem zacząć powoli wprowadzać zmiany w nazewnictwie tego kanału i zacząć go nazywać tak, jak wszędzie go widać, czyli kurzacz kropka p l. Ale czy to ma jakieś znaczenie? Ja jestem Szymon, a to są najświeższe informacje dotyczące Euro Truck Simulator dwa. W tej chwili trwa otwarta beta do wersji jeden czterdzieści sześć i zostaje tu już kilka fajnych opcji przemyconych, na podstawie których można trochę pospekulować albo mm, dowiedzieć się całkiem nowych rzeczy. Jest tego siedem punktów tym razem do omówienia i polecimy na szybciutko. Po pierwsze, mam w tej chwili odpaloną wersję beta i co tu się pojawia nowego? Jak próbujemy zrobić konwój, tak, dziękuję za informację zwrotną. Próbujemy hostować nowy konwój. Jeszcze tego nie ma. Czy to w Advanced Filters będzie dostępne? W Advanced Filters mamy tu coś takiego nowego, co się nazywa typ sesji. I tu się pojawia poza hosted server coś takiego jak dedicated server. Serwer dedykowany. Jeszcze nie są ujawnione informacje na temat tego, ale spekulacja jest mianowicie taka, że hosted server będzie ograniczony tak jak w tej chwili, czyli do ośmiu graczy i gra będzie trzymana po stronie gracza, który zakłada serwer. W przypadku serwera dedykowanego spekulacja będzie mianowicie taka, że albo będzie możliwe granie w większą ilość osób, albo będzie to serwer, który jest niezależny od hosta, czyli będzie mógł być odpalony taki serwer cały czas gdzieś w tle jako osobny program, który sobie będzie gdzieś tam mielić i w każdej chwili każdy będzie mógł się podłączyć i nie będzie czegoś takiego, że host się rozłączył, chyba że serwer padnie. Ale spekulacja jest w tej chwili taka przede wszystkim, że dedicated server to będzie opcja dla deweloperów, dla autorów gry na stworzenie czegoś podobnego do Truckers M P, czyli gdzie będzie możliwość grania w więcej niż osiem osób jednocześnie i będzie to miejsce do robienia jakichś większych eventów albo większych konwojów. Jak to wyjdzie w praktyce, no to zobaczymy. Druga zmiana, która się pojawi w grze, tu sobie odpalimy mapkę, to spekulacja po prostu jako tło. Może, może włączymy inaczej. Przejdźmy do gry tu i polecimy sobie gdzieś tu ruch uliczny, niech sobie w tle leci i zobaczymy.
Chodzi dokładnie o nowe zachowanie A I w ruchu ulicznym. Ma tu się zmienić kilka punktów, mianowicie trzy takie punkty. Po pierwsze, ruch uliczny ma się pojawiać znacznie dalej niż do tej pory. Ma być generowany w większej odległości od gracza. Tam widać po prawej stronie na górze samochody, które w poprzek jadą. Tego wcześniej nie było. Zobaczymy, co z tego wynika. To jest jedna rzecz, więc zwiększony dystans generowania tego ruchu ulicznego. Może się będzie trochę lepiej zachowywać, bo nie będą w jakiś dziwny sposób się nagle pojawiać. A to oznacza, że A I nie będzie miało czasu na zareagowanie na to, co się dzieje. Druga sprawa to jest ogarnięcie przez deweloperów ilości tego ruchu, który jest generowany przed i za ciężarówką. Czyli być może nie będzie już takiej sytuacji, jak się jedzie autostradą, że jeden pas w stronę, w którą jedziemy, albo w przeciwną jest właściwie pusty i tego ruchu nie ma i gdzieś tam trafiamy w jakieś takie luki. I trzecia rzecz to jest zwiększenie różnorodności tego ruchu ulicznego. Mają się pojawić pewne restrykcje odnośnie generowania podobnych do siebie pojazdów. I tu na przykład zdarzało się do tej pory, że były dwa radiowozy na trasie, jak się jechało blisko siebie, więc takich wpadek ma już nie być. Na przykład te radiowozy mają się zdarzać nieco rzadziej. Dobra, kolejna sprawa to jest nowy achievement, który do niedawna był całkowicie ukryty. Na Steamie jest dostępny już w pełni ten achievement i już można korzystać i już można próbować jeździć. I on jest chyba już dostępny nie tylko w beta wersji, ale też w normalnej wersji. Achievement pod tytułem parkowanie. Trzeba dojechać dwadzieścia to, przewozów z najwyższym stopniem trudności parkowania, to znaczy trzeba wycofać ciężarówkę pod rampę w miarę możliwości, bo to prawdopodobnie o to będzie chodzić i wtedy to będzie zaliczone. dwadzieścia takich transportów należy wykonać. Stosunkowo prosty. Naj-, najprościej go wykonać jeżdżąc z widoku z zewnątrz. Oczywiście hardkory, wszyscy ci, którzy mają super wy-, dobre wyczucie, to będą z kabiny próbować wycofać. Warto się tego nauczyć w jakichś trudniejszych miejscach, jak tu wycofać z naczepą. No ale jak to będzie, to zobaczymy. Kolejna nowa rzecz, która jest, to jak wejdziemy sobie do kabinki, W opcjach ustawień klawiatury pojawiają się przed samym H U D-em informacje na temat Infotainment i Dashboard Display Mode i Navigation Zoom Mode. Wcześniej to były dwie opcje, Dashboard Display Mode i Navigation Display Mode. W tej chwili jest Infotainment i Navigation Zoom Mode. Czym to się różni od tego, co było wcześniej? Mianowicie w tej chwili Infotainment Display Mode ogranicza się do tego, że można sobie ten cały system po prostu wyłączyć. Być może w przyszłości będzie tu na przykład dodana opcja sterowania radiem internetowym albo jeszcze jakieś inne dodatkowe opcje. W tej chwili to jest praktycznie tylko włączenie i wyłączenie, więc tu się to nie zmienia. Oczywiście nadal pozostaje kwestia zmiany poziomu przybliżenia tej mapy. Przy okazji warto zauważyć, że została naprawiona w D A F-ie nowym cały, cały ten system G P S-u. Wcześniej ta mapa była bardzo kiepsko widoczna, w tej chwili to już znacznie lepiej wygląda. To to jest zmienione. Pojawiły się też przyciski pod tym G P S-em w D A F-ie, w tych systemach infotainment. Tutaj mamy telefon, radio, nutki, inne takie rzeczy. Tego wcześniej nie było. Można to oczywiście wyłączyć. G P S w telefonie zawsze zostanie. On jest niezależny od tego infotainment systemu, ale zoom się zmienia jednocześnie w obu pozycjach. I od razu, skoro jesteśmy przy telefonie, no to telefon uzyskał też nową funkcję pod tytułem zawsze będzie wyświetlać godzinę aktualną. Tak jak mamy tu na dashboardzie, zawsze jest ta godzina aktualna i tu mamy teraz na telefonie wyświetlaną godzinę. Wcześniej to było dostępne chyba tylko w jednym modelu telefonu, w Renault, w wysokim, tym nowym Renault to jest linia T. Co tu jeszcze jest? Jeszcze jedna opcja na październik została. Jest coś takiego, co się nazywa Pinktober. Weźmy sobie ciężarówkę, nie wiem, lubimy Scanię, to może niech będzie Scania. Są dostępne malowania do Scanii z różową wstążką. Oczywiście można je sobie zmienić. To jest to, co tu zmieniam, to jest metalik do farby. Wstążka zawsze zostanie różowa, ale ten metalik do farby można zmienić w tym malowaniu. W drugim malowaniu podobnie zmieniamy kolor metaliku, wstążka jest bez zmian. I w trzecim przypadku znowu jest kolor bazy i kolor skrzydełka przy wstążce. Wstążka pozostaje bez zmian. Różowa wstążka to jest symbol walki z rakiem piersi.
W ramach y, walki z rakiem piersi y, kilka lat temu był event w Euro Trucku, gdzie można było wozić y, towar i w ramach tego był do wygrania zestaw zawieszek, który jest teraz dostępny w pakiecie po prostu razem z tymi malowaniami. Różowa wstążka plus malowania na ciężarówkę, trzy różne malowania dostępne, plus jeszcze są te malowania dostępne na naczepie. Pakiet jest dostępny, weźmy pierwsza lepsza naczepa, też jest dostępna w tych samych malowaniach z podobnymi opcjami. Tutaj te, to wszystko zostaje razem. Tak samo jak w przypadku samej ciężarówki można zmienić kolor skrzydełek i kolor bazy, która się znajduje pod spodem, dobrać sobie jakiś ten kolor, ale różowa wstążka zawsze pozostanie. Jest to dostępne jako D L C, to kosztuje y, kilkanaście złotych, jeśli dobrze pamiętam, czternaście złotych jest cena tego. Już zobaczmy tu dokładnie, co tam będziemy opowiadać, skoro można to zobaczyć dokładnie. Nie chcę zdjęcia. Chcę zobaczyć aktualną cenę w złotówkach tych ribonków. To kosztuje siedem złotych trzydzieści dziewięć groszy. Zestawy są trzy, tak jak mówiłem. Malowanie na ciężarówkę i naczepę są zgodne ze sobą. I cały dochód ze sprzedaży tego D L C trafia do fundacji, która pomaga walczyć z rakiem piersi. Także tu nie ma nigdy na tym przeceny, a cała kwota trafia do e, e, fundacji zajmującej się e, walką z rakiem piersi. I jest to też dostępne dla American Truck Simulatora. Też są dokładnie te same trzy zestawy i też, tylko że osobne trzeba go kupić, to nie jest w tym samym. Dobra, tyle jeśli chodzi o szybkie newsy. Zobaczymy, co z tego powynika, jak skończy się beta testowanie i zacznie się pełna wersja gry. Do zobaczenia w następnym odcinku. Bye!